<clears throat> Jak pewnie widzieliście. Znaczy nie wiem, czy w ogóle ktoś oglądał ten odcinek. Po pierwsze, ale... I czy ktoś to będzie oglądał, ale mówię. Czy widzieliście, nazwałem je podróż. Minecraft podróż. Dlaczego akurat podróż? Dlatego, że ten domek, on tylko będzie w tym sezonie pierwszy. Będzie miał 3 sezony chyba. Znaczy ja mówię tak na pierwszy rzut oka, to ja chcę zrobić tyle. 3 sezony. I w każdym z sezonów będzie ten. W pierwszym sezonie, czyli tutaj, zamawiamy się tutaj w tej wiosce. W drugim będziemy... Zrobię jakiś na końcu. Kolega czy ktoś tam. Zrobimy takie efekty specjalne, nim coś się stanie i będzie wszystko trzeba za... No brawo, Dawid, brawo. Brawo. Genialny jesteś. Zabiłeś się. A miałeś miecz. Ale jestem głupi. No. Idę już. Uważam, że to było bez... Było naprawdę dziwne to, co ja zrobiłem. Jak można tak się rzucać? Jakby ktoś wiedział... Nie, tylko tak pytam, że jakby ktoś wiedział, czy można coś fajnego z cukru zrobić oprócz ciasta, to niech w komentarzu napisze. Bo ja uważam, że nie da się nic zrobić. Nie znam się tak dobrze na Minecrafcie, ale no... Jedno jest pewne, że nie mam pojęcia, czy cukier tylko, jak cukier tylko do ciasta, to ja uważam, że jest bezużyteczny. Bo jak ktoś nie ma jajek, to o. Jedyne jedzenie, na jakim żyję, to chleb. 5 chleb mam. Dobra. Cieszę się, że w zasadzie tyle. No dobrze. Tym razem nie zrobię cięcia, bo muszę znaleźć dokładnie. Zrobię o tak. No. Jak nie znajdę miecza, to się wścieknę, bo jak można zgubić ten kamienny miecz. Poszedłem w złą drogę oczywiście, jak zawsze. Ale gdy znajdę te wszystkie minerały przed nocą, to będzie ok, tylko że to prawie niemożliwe. To jest bardzo daleko.
Ja cięcie chyba zrobię, jak będę blisko. Nie, bo tam jest mnóstwo potworów, a ja nie chcę, żeby ten... Na pewno nie zdążę przed... Jeżeli zdążę, to nie będę robił cięcia. Przed nocą. Bo muszę jakoś przespać. Przez całą noc będę chodził albo jakoś tak. Żeby był dzień. Okej, jestem na tym bagnie, czy... Ja to tak nazywam bagnem. Trwa już 3 minuty. Trwa. Dobra. No to, żeby czasu nie zabierać, szybko poszukam miejsca, w którym to się stało. Znaczy nie chcę już tego kamiennego miecza. Wystarczy, że znajdę to miejsce, gdzie miałem te wszystkie minerały i inne rzeczy. Więc zacznę odtąd. Wiedziałem. Wezmę sobie muchomorki. I tak sobie zrobię sobie zupę potem. Bo mam miskę. Postaram się rozpoznać te miejsce. Tak, rozpoznaję. Tutaj było. Jest dzień, to nie muszę robić cięcia. Chyba zdążę jeszcze przed nocą. Nie, bo ja wtedy zbierałem minerały i inne rzeczy. Ja tak dużo na tych odcinkach gadać nie chcę. Bo po co? Oczywiście się zgubiłem. Znaczy odnajdę dom, ale nie odnajdę tego wszystkiego fajnego. Gdybym miał chociaż jeden trop, to by wszystko się udało. Dobra, powiem, co się stało. Byłem sobie na trawie, wracałem do domu. Nagle mnie zaatakowały. Ale muszę znaleźć to miejsce. Bo my... O, jesteśmy coraz bliżej. Jaskinia już jest. Postaram się, żeby ten odcinek nie trwał tak, tak długo. Ała. Okej.
Znalazłem! Jest! Jest! Znalazłem! Teraz wiem, dlaczego tak się... Jest! Miecza już nie mam. To wiem już, dlaczego już zginąłem. Okej, no to możemy wracać. <clears throat> Nie wiem, czy w tym odcinku chyba nie wrócę. No nie. Dobrze, to teraz się tylko pożegnam. I powiem kilka rzeczy. Że ja w dalszym ciągu... To jest... Ja dzisiaj też nagrałem pierwszy odcinek, więc nie mam pojęcia, czy ktoś w ogóle oglądał pierwszy. Więc powiem tylko jedną rzecz. O, węgiel. Nie, nie biorę. Do zobaczenia. Ale na serio. Jeżeli nikt mi nie zrobi komentarza ani w tym, ani w pierwszym, ani jednego, ani nawet nie zasubskrybuje, to przykro mi, ale koniec serii będzie. Jak chociaż jedna osoba nie zasubskrybuje. Albo nie da komentarza. Zrobiłem 3 odcinki. Wszystkie zrobiłem w Sylwester, tylko ten robię dzisiaj akurat. Z kuzynami. Dobrze, no to cześć.